Dzisiaj wam pokażę, jak się gra na Irony niektórymi agentami, bo Irony są łatwe i abyście wyszli, aby nie być Ironem i być łatwym. G G. Nie pikujcie Fade. Wiecie dlaczego? Bo i tak gracze na Ironach są głusi, więc niepotrzebne wam sobie umiejętności. Ult Fade ogłusza przeciwników. Ale nie potrzebujecie ulta na Irony, bo Irony tak są głuche, więc ten ult dużo wam nie da, więc nie grajcie Fade. Weźcie sobie, wybierzcie, nie wiem. Jett najlepiej. O, no. Jett sobie weźcie i patrzcie, jak się gra. Najpierw kupujecie Vandala i duże tarcze, ciężkie, heavy. I jesteście tu, nie? I uznajmy, że jesteście wcelowani tam. Wiecie, że za mną przyjdą przeciwnicy. To zamiast robić jakiś, nie wiem, jumpów, jakiś uuu, uuu, może kogoś zabijecie, ale zanim, bo to mi będzie wyglądało tak. No właśnie, i tak nie chcecie grać. Wy macie grać jak najlepiej, czyli patrzcie. Stoicie tu, celowani, włączacie, nie? I jak się pokaże, to nie ma was, nie ma. I teraz tu, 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 tu. Rozumiecie? Jak chcecie odciąć, to robicie tu, tu. O, widzicie? I co teraz się zrobiło? Nic. I robisz tak. No, a lepiej pokażę wam jeszcze lepszego trika. Na Heaven też jest trik. Patrzcie. Używacie ulta. Dajecie smoka tu. Używacie tego. Biegniecie. I i właśnie, tak macie grać. Nie pikujecie Fade. To jest najważniejsze. Bo Fade. Dobra, teraz wam pokażę, jak się gra pistolem. Najpierw lecicie chronić tego sajta. To idziecie tu. Czemu teraz? Jak chcecie trzymać sajta, to robicie tak. Dodajcie smoka. A tu? I o tu. I teraz przeciwnicy się boją wejść na sajta, nie? I wy wtedy wyjmujecie teleport. Skaczecie i się teleportujecie o tu, nie? I patrzcie na to. Widzicie, nikt się was nie spodziewa, bo widzi, że jest na heavenie. I teraz widzisz, ten, ten smoke zniknie teraz i i wtedy szybko bum, bum, czy coś. Okej?
Jesteście tu, to jak coś tu zabijacie, skaczecie i klikacie tu i teraz tutaj zabijacie. Albo jeszcze lepiej. Bo jesteście tutaj, zabijacie, skaczecie na i na I kino der. Co? Here, no i o, o, o tak. I teraz tu, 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 uciekacie. Z flash i drrrr, i gracie na saferem. Nie jedziecie na A. Ale się chodźmy na A. Chodźcie. Pierwszą linkę. Kamerkę. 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 A czemu ja w ogóle mówię jakie setupy? Z Irony. Dobra, wróciłem. Teraz pokażę wam setup. Najlepszy setup. Więc tutaj linka, aby weszli, to wtedy odpalacie pułapkę, aby Big sparaliżowało. Tutaj macie drugą i to ktoś wejdzie, to odpalacie. A kamera tu, aby dobrze i blisko widzieć, bo jesteście ślepi. Haha. A postać na dziś. Czamba bamba. Chodźcie za mną. Patrzcie. Idziemy heaven. Znaczy, jeszcze nie idziemy. Dajcie sobie teleportera. O tu. O tutaj musi być. Nie pytajcie, czy on ma tu o jeszcze trademark, tak? To się nazywa trademark? O Jezu, ale zmienię pamiętam nazwę tego. Wow. Trademark leci tu. I patrz na to. Biegniecie szybko na swoją ulubioną pozycję. Stajecie tu. Wyjmujecie swojego ulta. I wtedy się dzieje coś takiego. Ace! Ace! Tak się robi ace. To najszybszy ace w historii. Wtedy teleport na dół. I szybko peek i... Dead? Trademark to wykrył? Kolejny ace? Tak się gra Chamberem. Do widzenia. I'm feeling lonely, lonely. Stop glazing and tell me, hold me, hold me. I get crying in my room. I wanna hide it, say what you say, but I want it more, more. But I still want it more, more, more. I gave a second chance to Cupid. I believe you, I'm so stupid. Let me show you my secret love. Is it real? Cupid is so dumb.